Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, w pingwinkowym obby. Dziewczyny, albo też dziewczyny i chłopacy zrobili dla mnie, słuchajcie, obby. Może zaraz się dowiemy, kto za tym stoi, a obby właścicielką jest pingwin KittyBelli i te obby jest właśnie od Cool Pingwinków, tak na siebie mówią, więc słuchajcie, zaczynamy. Ono mi bardzo, bardzo przypomina obby, które już kiedyś nagrywałam. Też zaczynało się w ten sposób, też były huśtawki, takie różowe drzewo, różowe tło i tak dalej, więc mam nadzieję, że jeśli będziecie robić dla mnie kolejne obby, to będą one naprawdę totalnie wyglądały inaczej, a nie w ten sposób, bo chętnie zobaczyłabym też już teraz coś innego. A jeśli Wam się filmik spodoba, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastay.pl. Jeszcze naprawdę wielka prośba, ja po prostu to powtarzam jak mantrę, ale ja wiecznie mówię, nie skaczcie na mnie. Widzów, którzy oglądają coś takiego, też to denerwuje, bo słuchajcie, jest wtedy wielki chaos, mało co widać. Ja wiem, że wy, każdy z was chce być bardzo widoczny na tym filmie, ale wtedy się fajnie nie gra, więc naprawdę też często jak chcę z wami nagrywać Brookhaven i wy i tak nie słuchacie, co się do was mówi i tak się właśnie zachowujecie, że skaczecie po mnie, to naprawdę jest mi bardzo ciężko nagrywać i nie wiem, co wtedy robić, czy po prostu wyjść z gry, czy nie wyjść z gry, bo naprawdę jest ciężko. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, dróżkę taką, która się pojawia i znika. Mamy checkpointy, mam nadzieję, że checkpointy nam tutaj zadziałają. Ja sobie dla spokoju w sumie sprawdzę, czy to działa. Nie, dobra, tutaj tego nie widać. Dobra, nieważne. Lecimy, słuchajcie, dalej. Muzyka w tej gierce jest dodana taka, no taka dziwna, taki szum, taka dziwna muzyka, taka trochę creepy, <laughs> wiecie? Ja nigdy nie robiłam swojej gry na Robloxie, więc to nie wiem, jaki był wybór, ale tak wam teraz tutaj mówię, o, widzicie? W tej grze nie ma przenikania i sobie przeszkadzamy. Wystarczyło, że nie wiem, ja skoczyłam niechcący na kogoś, czy ktoś na mnie i się po prostu spadło. Ale widzicie, że checkpoint działa. Więc w takich momentach najlepiej jest przeczekać, aż oni to zrobią. Teraz robię ja i lecę sobie dalej i mamy kolejnego checkpoincika. Bella szybciej, ale zaraz, zaraz, tam przecież były napisy. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, spadnę, bo oczywiście się od kogoś odbiłam i znowu się zespałnię w tym samym miejscu, a my musimy... Patrzcie! Zespałniłam się na spawnie, a miałam checkpointa. Ta gra jest zbagowana. Ja chciałabym przeczytać. Siemanko, z tej strony Cool Pingwinki. Stworzyłyśmy razem obby dla Belli. Życzymy miłej zabawy podczas przechodzenia go. No to także wskazuje ten opis na to, że to dziewczyny same napisały.
No dobra, Belka musi ponownie to przechodzić, ponieważ straciła checkpoint. A jak coś, inna czcionka, dlatego że to pisze pingwin. I taki mały fun fact, męczę się z tym od 30 minut. Nie skaczcie tak przede mną, bo ja się od was odbiję i spadnę na dół. Więc teraz czekam, aż oni mi zrobią miejsce. Naprawdę to jest bardzo uciążliwe. Więc łapmy tego checkpointa. Nie stanęłam jeszcze jakby na tym i boję się, że tego nie będę miała. Dobra, Bella szybciej. No, te obby nie jest za długie, więc nie śpieszę się tutaj, słuchajcie. Nie robię wyścigów, bo te obby jest krótkie, a jednak chciałabym chociaż mieć 8-minutowy film. Można, z tego co jakby rozumiem, się zamieniać w inne osoby. Czy jak wejdę w Vito? Nie, to tak nie działa. No to ciekawe. Dobra, na vitoshop.pl też wbicie, żeby Vito smutny nie był. No Rachel. No, nie mogę, nie mogę was przeskoczyć, odbijam się. Dobra, te bloki spychają. Jak już to czytasz, to wbijaj na bellastyle.pl. Błąd, literówka, dwie elki wam się tutaj wbiły. Okej, mamy kolejny checkpoincik i lecimy. Jejku, zacięło, byłam komuś na głowie, siedziałam, słuchajcie, i wyszło jak wyszło. Więc poczekam, oni się pozałatwiają, zobaczcie, na tych takich jaskrawych kolorach. Dobra. Trochę się osób pozałatwiało. Załatwię się zaraz ja, w sensie takim, że no padnę, a nie, że się załatwię, <laughs> wiecie jak. Mamy kolejnego checkpointa. Oj, to będzie bardzo ciężkie zadanie, no bo jest tutaj nas naprawdę dużo. I patrzcie, jak oni się wszyscy rozwalają, po prostu ludzie sobie przeszkadzają, ale trzeba iść, bo też tak naprawdę ci, co padli, to się już spełnią, więc trzeba lecieć serio, tylko poczekam, poczekam, poczekam. Ja cię kręcę. Dobra, a jakbym skoczyła od razu tam? O tu właśnie. I robiła te pola co dwa. To jest najlepsze. Wstańmy, żebyśmy mieli tego checkpointa. Ale jak gdzieś pod koniec, słuchajcie, stracę go i będę musiała na nowo to przechodzić, to się zezłoszczę. Lecimy, What? Nie, teraz... No, uff, myślałam, że już na spawn mnie wywali. Dobra, lecimy, proszę państwa. O, Jerebiaszek się rozwalił. Uważajmy na czerwone. U, Belka się nie rozwaliła. Nie lubię jakby na dół schodzić, wiecie, właśnie, bo tutaj jest ciężej wycyrklować, gdzie są te przeszkody, ale dałam radę. Mamy kolejnego checkpoincika. Lecimy sobie tutaj boczkiem, żeby nikomu nie przeszkadzać i to jest easy, mamy checkpoincika. I hopa, na drabinki, elegancko. Lecimy tutaj. Czy coś się tu dzieje? Nie, ani nie spycha, ani nie ma żadnych laserów, jest elegancko. Mamy kolejnego checkpointa. Dobra, tam już jest finito, słuchajcie, więc jeśli robicie dla mnie obby, to naprawdę błagam, róbcie je dłuższe. Może nie takie tragicznie długie, jak te takie mega obby, wiecie, te takie po 1000 stage'ów, nie, takich nie róbcie.
Ale chociaż, no nie wiem, tak na 50 stage'ów, tak do 50 stage'y. To róbcie, bardzo proszę, dobrze? I nie musi być wszystko różowe, bo nawet uważam, że już za dużo tego różowego, więc zaskoczcie mnie i zróbcie coś innego. O, teraz zrobi ktoś czarne obby. Jak na złość. <laughs> O, w czarne obby to ja bym, słuchajcie, z Chiką zagrała. No, mówię wam. Dosyć długi skok i drzewo przeszkadzało, ale dałam radę, mam checkpointa. Tutaj się da to zrobić, nawet po prostu tak sobie idąc jak po schodkach, bo te bloki czerwone są po bokach. Dobra, okej. I mamy checkpoincika. Co to dla nas oznacza? Jak się dostać tam? Tutaj jest jakaś niewidzialna droga i nikt nie chce iść, nikt nie chce spróbować. Dobra, gdzie jest ten pingwin? Mógłbym pokazać pingwin. Nam drogę. Gdzie jest pingwin? Ej, popsuło się. Ej, napisała, że popsuło się. Czy to oznacza, że drogi nie ma? Że tutaj nie ma też bezbarwnej jakby drogi, słuchajcie. Tylko coś im się popsuło w budowaniu. No nie ma, zobaczcie, ja się staram, ja szukam bezbarwną drogę przezroczystą, ale takowej nie ma, więc nie przeniesiemy się tam na górę. Dobra, patrzmy w takim razie. O, fajne przeszkody, fajne. Tam jest, słuchajcie, dobrze ci idzie, jest napis, dobra. Tam są takie fajne platformy. Okej, to jest fajna też przeszkoda. Fajne bardzo są te przeszkody. To jest fajne, to jest fajne na wodzie takie, to też jest super. Tam nie wiem co jest, ale to też fajnie wygląda i jeszcze na górę się wbija. Bardzo fajne tam atrakcje chyba są na końcu, bo widzę jakieś palmy i tak dalej, więc taki wakacyjny vibe, więc no fajnie, ale słuchajcie, no nie, taki fajny koniec jest. Wierzę, że jest fajny koniec, naprawdę wierzę. No ale niestety coś wam się zepsuło. Chyba za szybko robiłyście te obby. Dobra, słuchajcie, ja teraz nie jestem w stanie przejść tam dalej. Niestety, bardzo żałuję. I wy chyba też. Naprawdę bardzo bym chciała zobaczyć końcóweczkę tego obby. Ale w tym momencie musimy się pożegnać. Ocencie te obby. Jak myślicie? Ile im dacie? Dziewczynom, ile dacie za zrobienie tego obby? No niestety, dziesiątki wam niestety nie dam. Podoba mi się te obby, ale widzicie, tutaj jakiś fail się wkradł i nie można iść dalej, więc no cóż, to jest bardzo, bardzo poważna sprawa. Ale liczę na to, że od kogoś dostanę zdjęcie, słuchajcie, jak wygląda końcóweczka tego obby. Mam nadzieję, że tak czy siak nasze zmagania wam się podobały. Wybaczcie mi, że 2 dni filmu nie było, wczoraj i przedwczoraj, ale ja od soboty rana Źle się czułam i nadal teraz też nie jest tak, że się w 100% bardzo dobrze czuję, natomiast musiałam zostać w domu, bo musiałam się trochę wykurować. Także ja się z Wami żegnam i dzisiaj też będę nagrywać kolejne jakieś inne filmy, bo muszę mieć filmy na zaś, więc będzie mi miło, jeśli się pojawicie też ze mną znowu na odcineczku. Ja się z Wami żegnam, pa pa!